Podział majątku spadkowego w sądzie i u notariusza. Miło mi Cię widzieć na moim kanale. Ja nazywam się Anna Klisz, jestem radcą prawnym w Kancelarii Klisz i Wspólnicy i od lat zajmuję się prawem spadkowym, pomagając ludziom w rozwiązywaniu ich problemów związanych z dziedziczeniem. W dzisiejszym filmie przybliżę Ci temat, który dotyka wielu z nas. Odpowiem Ci, jak skutecznie i sprawiedliwie dokonać podziału majątku spadkowego. Zastanawiasz się, jak to zrobić, żeby uniknąć konfliktów i zabezpieczyć interesy wszystkich stron? Odkryj ze mną najlepsze metody i praktyczne porady, które pomogą Ci przejść przez ten proces bez stresu. Wiele osób zapomina o tym, jak najłatwiej zacząć załatwiać formalności spadkowe. Na końcu filmu przedstawię Ci najłatwiejszy pierwszy krok w stronę zamknięcia tematu dziedziczenia. Oglądaj i komentuj i dołącz do naszej społeczności, aby razem zmierzyć się z wyzwaniami prawa spadkowego. Gotowi? Zaczynamy! Dzisiaj jesteśmy na drugim etapie postępowania spadkowego, tym bardziej praktycznym. Mając postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku albo notarialny akt poświadczenia dziedziczenia, masz już dowód na to, że jesteś spadkobiercą. Wiesz już, jaki ułamek majątku spadkowego Ci się należy. Jeżeli jesteś jedynym spadkobiercą, ten problem Cię nie dotyczy, ale gdy po spadkodawcy dziedziczy jeszcze ktoś inny, to musicie ten spadek podzielić. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie w 100% zrozumiałe, ale na wszelki wypadek zacznijmy od krótkiego przypomnienia. W drodze dziedziczenia spadkobiercy nabywają określone udziały w majątku spadkowym. Zwykle nie dziedziczy się konkretnych przedmiotów należących do spadkodawcy. Istnieje co prawda możliwość przekazania konkretnej osobie określonego przedmiotu, ale wtedy trzeba umieścić w testamencie specjalne postanowienie zwane zapisem. Zapis może być zwykły lub windykacyjny. Jeżeli interesuje Cię ten temat, więcej o zapisach tłumaczę w tym filmie o dziedziczeniu testamentowym, do którego link widzisz właśnie teraz na ekranie. Link znajdziesz również w opisie filmu. Jeżeli na Twoją rzecz został ustanowiony zapis zwykły albo windykacyjny, nie musisz brać udziału w dziale spadku. Ale gdy masz tylko udział w majątku spadkowym, najprawdopodobniej czeka Cię tak zwany dział spadku. Czy dział spadku jest obowiązkowy? Biorąc pod uwagę przepisy, dokonanie działu spadku nie jest obowiązkowe. W praktyce jednak poprawne uregulowanie praw spadkobierców wymaga jego przeprowadzenia. Najlepiej zabrać się za to od razu po uzyskaniu postanowienia o stwierdzeniu nabycia spadku albo aktu poświadczenia dziedziczenia. Im więcej czasu minie, tym więcej nieprzewidzianych rzeczy może się zdarzyć. Niektóre składniki majątku mogą zwyczajnie wyparować, a inne stracić na wartości, np. samochody. Co więcej, pozostawanie w stanie współwłasności majątku spadkowego na pewnym etapie z pewnością okaże się utrudnieniem. W tej sytuacji każdą decyzję na temat majątku trzeba uzgadniać wspólnie ze wszystkimi spadkobiercami. Przez co trudniej na przykład sprzedać poszczególne jego składniki lub uzyskiwać z nich zyski.
Gdzie można podzielić majątek? Podział majątku spadkowego można przeprowadzić zarówno w sądzie, jak i u notariusza. Jeżeli w skład spadku nie wchodzi nieruchomość czy przedsiębiorstwo, dział spadku można przeprowadzić, zawierając zwykłą pisemną umowę. Nie trzeba nawet iść do notariusza. Na podstawie takiego pisemnego działu spadku z powodzeniem przerejestrujesz na siebie samochód spadkodawcy. Oczywiście w Wydziale Komunikacji będziesz musiał przedstawić także dowód nabycia spadku. Jeżeli do podziału są tylko pieniądze i to w gotówce, teoretycznie podział może być nawet ustny, czyli zwyczajnie dzielicie się pieniędzmi. Jednak jeśli chodzi o mnie, to jeszcze zanim zostałam prawnikiem, byłam zwolenniczką posiadania pokwitowań i tak zwanych podkładek, dlatego nie rekomenduję dzielenia się pieniędzmi bez odpowiedniego dokumentu. Lepiej poświęcić 3 minuty czasu na jego sporządzenie, niż za pół roku wylądować na komisariacie policji za kradzież spadku. I mówię to z doświadczenia, na szczęście nie z mojego własnego, tylko z doświadczeń moich klientów, których z tego komisariatu odbierałam. Wracamy do tematu. Jeżeli postanowiłeś działać bez sądu, dział spadku będzie polegał na sporządzeniu umowy pomiędzy wszystkimi spadkobiercami. To wyjście polubowne i nie można do niego nikogo zmusić. Nie ma wątpliwości, że takie rozwiązanie wymaga zgody nie tylko na sam podział majątku, ale również na jego sposób. Tryb sądowy jest z kolei wykorzystywany, gdy spadkobiercy nie mogą dojść do porozumienia w kwestii podziału. Pamiętaj również, że dział spadku dotyczy tylko aktywów, czyli rzeczy i praw, które wchodzą w skład majątku spadkowego. Nie możecie podzielić między siebie długów spadkowych. Między innymi dlatego takim problemem jest sytuacja, w której spadkodawca miał kredyt. W podziale spadku każdy spadkobierca odpowiada za długi spadkowe w stosunku do swojego udziału w spadku. Czyli na przykład w przypadku kredytu każdy musi spłacać przypadającą na niego część raty. Jak można podzielić spadek? Kiedy zdecydujesz się na dokonanie działu spadku, musisz pomyśleć o tym, w jaki sposób tego dokonać. Do wyboru masz kilka rozwiązań. Pierwsze to podział fizyczny spadku. Jest szczególnie popularny w sytuacji, gdy w skład majątku wchodzi wiele przedmiotów nadających się do podziału w naturze. Czyli na przykład samochód marki X dla pierwszego spadkobiercy, samochód marki Y dla drugiego spadkobiercy, domek letniskowy dla trzeciego spadkobiercy. Podział w naturze jest dokonywany w stosunku do wielkości udziałów w całości majątku zmarłego. W praktyce trudne jest idealne dopasowanie wartości przedmiotów, które spadkobiercy chcą podzielić w naturze, do wielkości ich udziałów spadkowych. Dopuszczalne jest wtedy ustalenie dopłat dla tych, którzy otrzymali przedmioty o mniejszej wartości niż przysługujące im udziały. Celem dopłat jest wyrównanie udziałów. Dla przykładu, gdyby dziedziczyły dwie osoby po połowie, a jedynymi składnikami majątku spadkowego były dwie nieruchomości o różnej wartości, ten, któremu przypadłaby ta o większej wartości, mógłby zostać zobowiązany do spłaty drugiego.
Czasami okazuje się, że podział w naturze nie jest najlepszym rozwiązaniem. W takiej sytuacji można dokonać podziału tak, że cały spadek przypadnie jednemu spadkobiercy, na którego nałożony zostanie obowiązek spłaty pozostałych. To rozwiązanie często stosowane jest w przypadku konfliktów. O osobie, której przypadnie spadek i obowiązek spłaty, może ostatecznie w braku zgody zdecydować sąd, uwzględniając oczywiście okoliczności sprawy i interesy osobiste oraz ekonomiczne wszystkich spadkobierców. W takiej sytuacji najczęściej wybiera się tego, komu spadkodawca pozostawił największą część spadku. Dostępnym sposobem działu spadku jest również podział cywilny. W tym wypadku dochodzi do sprzedaży całego majątku spadkowego. Pozyskane środki dzieli się między spadkobierców w stosunku do ich udziałów. Sąd podejmie decyzję o skorzystaniu z tego rozwiązania, gdy wniosą o to wszyscy spadkobiercy, a także gdy żaden ze spadkobierców nie zgodzi się na przyznanie mu całego spadku albo gdy nie da się go podzielić. Musisz jednak wiedzieć, że w takim wypadku majątek sprzedawany jest na licytacji komorniczej poniżej swojej realnej wartości, a wynagrodzenie komornika oraz biegłych rzeczoznawców jest tak wysokie, że czasem może nawet przekroczyć wartość udziałów poszczególnych spadkobierców. Dlatego jeżeli nie chcesz dzielić się spadkiem z komornikiem, nie rekomenduję Ci takiego rozwiązania. Lepiej dogadajcie się między sobą i wspólnie sprzedajcie przedmioty wchodzące w skład spadku, a potem podzielcie się pieniędzmi. Podział majątku spadkowego w sądzie wymaga złożenia odpowiedniego wniosku i uiszczenia opłaty. Właściwy do rozwiązania sprawy jest sąd ostatniego miejsca stałego pobytu spadkodawcy. Gdyby nie dało się go ustalić, to odpowiednim miejscem do skierowania wniosku będzie sąd miejsca, w którym znajduje się całość albo część majątku spadkowego. Do wniosku o dział spadku dołącz niezbędne dokumenty. To przede wszystkim postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku albo zarejestrowany akt poświadczenia dziedziczenia. Konieczne jest również załączenie spisu inwentarza zawierającego skład majątku wraz ze wskazaniem wartości poszczególnych składników. Gdy w sprawie nie został sporządzony spis inwentarza, wystarczy wykaz majątku, który pozostał po zmarłym. W takim wypadku warto wskazać szacowane przez Ciebie wartości poszczególnych składników. Jeżeli inni spadkobiercy będą kwestionować, sąd powoła biegłego rzeczoznawcę, który wyceni sporne składniki spadku. Więcej o spisie inwentarza możesz dowiedzieć się w filmie, do którego link widzisz teraz na ekranie. Jeżeli wolisz przeprowadzić dział spadku u notariusza, też musisz dysponować dowodem na to, że jesteś spadkobiercą oraz wykazem majątku. Notariusz pomoże Ci sformułować umowę oraz udzieli koniecznych wyjaśnień i odpowie na wszystkie pytania. A jaka jest rola adwokata czy radcy prawnego w takim postępowaniu?
W przypadku sprawy sądowej odpowiedź jest oczywista. Działamy jako pełnomocnicy stron, piszemy wszystkie pisma, przesłuchujemy świadków, gromadzimy dokumenty, zadajemy pytania biegłym itd. Jeżeli sprawa nie trafia do sądu, ale spadkobiercy nie darzą się wzajemnie zaufaniem albo sympatią, często bywa tak, że każdy z nich ma swojego prawnika. Wtedy moja rola polega na tym, żeby wynegocjować najbardziej korzystny podział majątku dla mojego klienta. Czasem na początku trudno uzyskać porozumienie, ale mam już na to swoje sposoby. Jak już się dogadamy z pozostałymi stronami, to potem muszę zadbać o zabezpieczenie Twojego interesu. Wiesz, jak to jest, nie każdy ma na koncie kilkaset tysięcy złotych, żeby z dnia na dzień spłacić pozostałych spadkobierców. Czasem trzeba przygotować umowę o dział spadku, w ramach której jeden ze spadkobierców otrzymuje nieruchomość, ale spłaty pozostałych dokona dopiero po jakimś czasie. Na przykład kiedy otrzyma kredyt, sprzeda część spadku albo uzbiera brakującą kwotę. Wtedy warto zastosować w umowie odpowiednie zabezpieczenia, tak żeby majątek spadkowy nie rozpłynął się w powietrzu, czasem razem z osobą, która go otrzymała. Koszty podziału majątku spadkowego w sądzie i u notariusza diametralnie się różnią. Postępowanie sądowe będzie z reguły tańsze. Wszystko dlatego, że koszty sądowe nie są zależne od wartości spadku. Kluczowa jest opłata od wniosku o dział spadku, która jest stała. Jej wysokość to 500 zł albo w sytuacji, gdy spadkobiercy przedstawią zgodny plan podziału majątku 300 zł. Z większymi kosztami będzie się wiązać sądowe postępowanie o dział spadku, w którym dochodzi jednocześnie do zniesienia współwłasności. W takiej sytuacji opłata wyniesie odpowiednio 1000 albo 600 zł. Oczywiście tylko w przypadku, kiedy spadkobiercy są zgodni, bo jeśli czeka Was spór, to należy do tego doliczyć jeszcze koszty biegłych rzeczoznawców oraz profesjonalnych pełnomocników. Podział spadku notariusza jest zwykle droższy niż ten sądowy, ale za to zabiera mniej czasu, bo wszystko można zorganizować w ciągu jednego dnia. Podstawowa opłata, czyli taksa notarialna, zależy od wartości majątku podlegającego podziałowi. Maksymalne stawki reguluje dedykowane rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości. Dokładne koszty zależą od kancelarii notarialnej, którą wybierzesz. Aby pokazać skalę tych kosztów, przedstawię kilka maksymalnych wartości. Jeżeli wartość majątku wynosi do 3000 zł, koszt czynności wyniesie tylko 100 zł. Jeżeli jednak w skład spadku wchodzą bardziej wartościowe składniki, np. samochód czy nieruchomości o łącznej wartości od 60 tysięcy do miliona złotych, wysokość kosztów notarialnych trzeba będzie obliczyć, sumując kwotę 1010 zł i 0,4% od nadwyżki powyżej 60 tysięcy złotych. Do tego trzeba doliczyć podatek VAT, a także koszty wypisów i ewentualnie pozyskania niezbędnych dokumentów. Łączna suma kosztów notarialnych w tego typu sprawie może więc okazać się spora. Co wybrać? Dział spadku u notariusza czy w sądzie? Wiesz już, czym różni się podział majątku spadkowego w sądzie i u notariusza. Nie da się jednocześnie wskazać, która ścieżka działania będzie lepsza. Decyzja powinna być podjęta na podstawie okoliczności konkretnej sprawy. Jeżeli między spadkobiercami nie ma sporu, prawdopodobnie uda się załatwić sprawę u notariusza.
W tym przypadku może się okazać, że wystarczy jedna wizyta w kancelarii, a całość od umówienia terminu do załatwienia sprawy zajmie kilka dni. Takie rozwiązanie będzie jednak znacznie droższe, zwłaszcza w przypadku spadków o dużej wartości, np. tych, w których skład wchodzi kilka nieruchomości. Postępowanie sądowe jest w takich przypadkach tańsze. Warto je rozważyć, jeżeli spadkobiercom nie zależy na czasie. Jeżeli przedstawicie zgodny plan podziału, sprawa może zakończyć się na jednym terminie. Z drugiej strony samo oczekiwanie na weryfikację formalną wniosku i jego analizę, w zależności od samej lokalizacji sądu i jego obłożenia, może potrwać kilka miesięcy. Jednak jeżeli pomiędzy spadkobiercami zachodzi spór co do sposobu podziału majątku, droga sądowa jest jedynym wyjściem. Czasem taka sprawa może trwać nawet kilka lat, ponieważ dla oceny sytuacji niezbędne bywa przeprowadzenie skomplikowanego postępowania, przesłuchanie wielu świadków i zgromadzenie ekspertyz biegłych sądowych. Kluczowe w takich wypadkach jest profesjonalne podejście do sprawy i przygotowanie odpowiedniej strategii. Zawsze jednak rekomenduję moim klientom, żeby spróbować się porozumieć. To naprawdę działa. Mam wiele spraw, w których szanse na polubowne zakończenie podziału majątku były nikłe, ale ostatecznie udało mi się pogodzić wszystkie zwaśnione strony. Bardzo pomaga, jeżeli przeciwnik ma pełnomocnika, któremu także zależy na tym, żeby zamknąć sprawę na etapie polubownym, a nie pchać się celowo do sądu. A teraz obiecana na początku wskazówka. Jeżeli właśnie czeka Cię podział spadku, a nie masz najlepszych relacji z pozostałymi spadkobiercami, to wyślij do nich pismo ze sprawiedliwym podziałem i poproś o odpowiedź. W piśmie przedstaw wykaz majątku oraz jego szacowaną przez Ciebie wartość. Jeżeli wiesz, że niektóre wartości będą wyjątkowo sporne, możesz zlecić przygotowanie ich wyceny rzeczoznawcy. Najpierw wybierz kogoś z listy biegłych sądowych. Oni zwykle mają swoje prywatne firmy, a lista jest dostępna na stronie internetowej każdego sądu okręgowego. Podziękujesz mi za tą podpowiedź, kiedy sprawa ostatecznie trafi do sądu. To takie proste, a nikt tego nie robi. Tymczasem każdy zawodowy prawnik właśnie od tego zaczyna sprawę o dział spadku. A jeśli nie chcesz tego wszystkiego robić sam, to ja i moja kancelaria jesteśmy do dyspozycji. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnym filmie.